Jakie kosmetyki ostatnio trafiły do mojej kosmetyczki i okazały się prawdziwymi hitami? Mam tutaj idealny krem pod makijaż, nawilżające serum, cudowny produkt na wypryski, czy krem, który dosłownie uratował mi tyłek. I coś więcej. Witajcie w Krainie Składów. W tym odcinku podsumuję moje nowe kosmetyczne odkrycia, z których jestem bardzo zadowolona. Produkty będą różnorodne zarówno pod względem rodzaju, jak i ceny. Czasem potrzebuję takiego odcinka do wygadania się, co zużywam na bieżąco. A może przy okazji już podpowiecie mi, po co sięgnąć jako następne? W każdym razie lecimy, bo mam tu naprawdę fajne rzeczy. Zacznijmy od nawilżającego serum, a dokładnie ultra nawilżającego serum od Simply Nature, czyli marki należącej do Clochee. Dawno nie miałam styczności z ich produktami, więc można powiedzieć, że odkrywam je na nowo. I to serum było dobrym wyborem na początek. Chociaż ma mleczną formułę, a w składzie znajdziemy oleje roślinne, to produkt należy do tych powoli wpijających się w skórę. Dobrze się z nim pracuje, bo nie ma tendencji do szybkiego zasychania i pozwala bez problemu zaaplikować krem. Wiecie, niektóre sera są fajne, ale zanim odkręcicie kolejny słoiczek, żeby nałożyć krem, to już zaczynają ściągać skórę. Ja wtedy troszkę panikuję i zaczynam nakładać wszystko byle jak. Tak więc doceniam, kiedy jest czas na reakcję i właśnie mleczne formuły to ułatwiają. Serum faktycznie nawilża i delikatnie rozmiękcza skórę. Wszystko po nim dobrze się wchłania i nie zdarzyły się problemy z rolowaniem. Zaskoczył mnie też zapach, bo jest wyjątkowo cukierkowy, jak jakieś landrynki. To śmieszny zbieg okoliczności, bo w planach miałam używanie księżniczkowego serum od Laku, które ma bardzo podobną formułę i ten sam słodki zapach. Ale nie dokończyłam jego testów, bo zaczęło mnie troszkę szczypać. Oddałam je za to mojemu narzeczonemu, żeby nic się nie zmarnowało. I wiecie co? U niego efekt jest niesamowity. Od kiedy go znam, nie miał jeszcze tak pięknej cery jak po tym serum. Zupełnie zniknął szarawy koloryt, skóra zrobiła się mięciutka, wygładzona i nabrała zdrowego blasku. Więc polecam, bo chociaż mi się nie sprawdziło, to jestem pod wrażeniem efektu u Maćka. A skład też jest na piątkę z plusem. W serum jest olejowa witamina C, pantenol, niacynamid, mocznik czy ekstrakty roślinne. Tak więc ja używam sobie tego pierwszego, a Maciek księżniczkowego i oboje sobie pachniemy jak cukiereczki. Kolejne odkrycie to dogłębnie nawilżający krem na dzień od Veoli Botanica. Na pudełku ma napisane Have a nice face, Co bardzo przypomina tytuł mojej ulubionej piosenki, więc plusik za sentyment. Ale główny plus to cudowne wykończenie. Przy nim nie potrzeba już żadnej bazy pod makijaż, bo sam świetnie wygładza, nawilża i zostawia buzię mięciutką w dotyku. Na początku zmartwiła mnie formuła, bo wydawała się ciężka, ale po nałożeniu zachowuje się jak druga lepsza skóra i nie czułam obciążenia. Jeśli chodzi o skład, to jest wypchany olejami i ekstraktami roślinnymi o m.in. działaniu przeciwzmarszczkowym. To nie jest ten typ kremu wygładzającego, który po zmyciu nie zostawia po sobie śladu. W tym przypadku zostaje nawilżenie, delikatne ujędrnienie i ujednolicony koloryt. A mimo treściwej formuły nie zaostrzał trądziku ani nie nasilił przetłuszczania. Czuję się z nim zaskakująco komfortowo. A wiecie, że marka wypuściła jeszcze dwie świeczki do masażu i pielęgnacji? Opowiem o tym w ramach ciekawostki, bo też mi się spodobały. Zwykle macie świece jakieś parafinowe, sojowe czy rzepakowe, a tutaj na początku składu jest mięciutkie masło shea, przez co świeczka szybko się rozpuszcza. Palimy ją około 10 minut, gasimy, czekamy chwilę, żeby nie parzyła, ale była przyjemnie cieplutka i tym masujemy skórę. To bardzo przyjemne uczucie, jak masełko do ciała, tylko na gorąco. I jak coś, to nie zastyga na skórze jak wosk, więc nie zrobicie sobie tym niechcianej depilacji. To działa jak bogaty balsam, który można wsmarować. Wszystko ładnie się wchłania. Do wyboru są dwa zapachy i jestem ciekawa, który wy byście wybrali. Pierwszy słodki i czekoladowy i drugi świeży jak bergamotka i śliwka, może brzoskwinia? Coś w nim owocowego. I właśnie się dowiedziałam, że to morela, czyli byłam blisko. Podobno to jest ten sam zapach, co w ich olejku, w którym pływają płatki róży. Ale nie wiem, olejku jeszcze nie testowałam. Jeszcze, bo jak idzie zima, to uwielbiam takie kosmetyki, które zahaczają o rytuały spa. A może zrobić dla Was taki odcinek z kosmetykami typowo relaksującymi? Ale zrobiło się miło i fajnie. No to teraz pomarudzę. No w końcu zapowiadałam przecież krem, który dosłownie uratował mi tyłek. I nie żartuję, tylko muszę Was wprowadzić w to całe zamieszanie. Chodzi o to, że zawsze kupowałam te same podpaski i nagle coś się w nich zmieniło. Może jakoś przez pomyłkę kupiłam podobne, nie wiem, ale te miały siateczkę, a wcześniejsze wydaje mi się, że nie. W każdym razie, jak one strasznie mnie odparzyły! Chyba nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło, a na pewno nie w takim stopniu. Byłam w nich tylko na krótkim spacerze i z powrotem już wracałam ze łzami w oczach i szpagatami. No to w domu zaczęłam szukać czegoś, co pomoże. Krem Nivea Nic nie dał. A ja myślałam, że przez tydzień będę nawet obiad jeść na stojąco. Już rozważałam, dzwonić do ginekologa czy nie dzwonić? No trochę głupia sytuacja. Ale na szczęście robiłam niedawno porządki w kosmetykach i znalazłam krem SOS od Yumi Baby. On niby nie jest na takie sytuacje i nie polecam go używać w taki sposób. Po prostu była niedziela, a ja nie miałam nic innego. Na szczęście pomogło. Niemal od razu. Po tych przygodach stwierdziłam, że jak już jest otwarty, no to zużyję. I przyznam Wam, że to serio fajny, łagodzący krem. W dodatku wyjątkowo nie ma takiej okropnej, tępej formuły jak większość kremów dla dzieci. I nawet ślicznie pachnie słodkim jabłkiem i rabarbarem. Później jeszcze pomagał na podrażnienia po depilacji, jakieś otarcia. No, świetna sprawa. Na takie okazje trzymam kremy dla dzieci. Ale chciałam przy okazji poskarżyć się na te zdradzieckie podpaski. Ech, to może teraz coś prostego i przyjemnego? Na przykład tonik Kacha Tiger dla cery trądzikowej i tłustej. Traktuję go jak bazę pod resztę pielęgnacji i dodatkowe wsparcie, bo pomaga wyciszyć jakieś drobne wypryski i uspokaja przetłuszczanie. W jego składzie znajduje się sporo ekstraktów, np. z tymianku, kurkumy, brzozy, czystka czy rozmarynu. To typowo przeciwtrądzikowa i regulująca mieszanka, więc tonik nakładam też na plecy i radzi sobie świetnie. I jak coś, to tygryski są marką, siostrą Inimini, a to też taka gwarancja jakości. Tonik sprawdza się nawet w takim połączeniu, jak przedstawiłam, czyli najpierw on, później nawilżające serum i krem Veoli. A jak pojawiają się jakieś wypryski, no to do gry wchodzi następny produkt, czyli krem z kwasem azelainowym od Health Labs Care. Jest drogi i to boli, ale z drugiej strony, jeśli coś działa na moje wypryski, a szczególnie na bolące wulkany, no to mogę przeboleć. Na szczęście nie zużywa się tak szybko, no bo wystarczy nakładać go co 3 dni. Sama robię to tylko w miejscach, gdzie występują wypryski albo nawet punktowo. Tak więc pewnie wystarczy mi na dłuższy czas. To w sumie silniejsza wersja mojego ulubionego kremu z kwasem azelainowym od Skinimal, o którym mówiłam już jakieś milion razy. Oba są super, ale ten pierwszy radzi sobie z zaskórnikami jak retinol, tylko nawet szybciej i bez konieczności budowania tolerancji. Oczywiście to nie jest zamiennik retinolu, ale efekt, który osiąga się przy wypryskach, jest według mnie porównywalny. I co dla mnie najważniejsze, pomaga też przy podskórnych wulkanach. Ale uwaga, bo zapach do ładnych nie należy. Intensywny, ziołowy śmierdzioszek.
A, i mam też coś fajnego do ciała. Parę razy mówiłam, że o nim wspomnę i właśnie jest ten moment. Czyli kilka słów o świetnym balsamie z kwasem salicylowym. Nie wiem, czy już wiecie, ale marka Q&A w końcu weszła do Hebe. Czekałam na to tak jak na firmę Asoa i w końcu się udało. W każdym razie ten balsam jest polecany skórze trądzikowej. Możecie przetestować go na plecy czy ich dolnej części, jeśli występują tam wypryski. Ale ja niemal w całości zużyłam go na nogi. Jeju, już od lat nie miałam tak bezproblemowej skóry w tym miejscu. Zwykle po depilacji występowało u mnie swędzenie i wysypka, a przy regularnym stosowaniu tego balsamu plus olejku po depilacji od Hagi problem znacząco się wyciszył. Może nie do zera, ale to była wyraźna różnica. Teraz używam jeszcze żelu z kwasem salicylowym i też jest nieźle, więc możliwe, że dokupię jeszcze jedno opakowanie. Chociaż kluczem jest tutaj chyba sam kwas salicylowy i regularność. Regularność z podkreśleniem. A w tym odcinku poproszę Was o hasło #klucz, no bo w końcu kluczem jest regularność. A kto ma skórę, łapka w górę. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!